Tak jak mówiłem, widzimy się po chwili. Ceolbert co chwilę coś tam jęczy. Eivor, ja, coś tam, coś tam. Eee, co, coś mnie chce zaatakować? No, mam nadzieję, że uda mi się zwiać, bo nie chce mi się go <laughs> odkładać i ten... Tylko dużo fajniej by było zwiać jednak na nóżkach. Chyba się nawet udało. Ale też Eivor jest silna, silna babeczka. Mhm. A, tak w ogóle jakby ktoś trafił na ten odcinek. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem niepopularny. Yy, nagrywam aktualnie bez kamerki ze względu na to, że no jest poranek, jest ciemno i narzeczona się zbiera do pracy. Więc odpuszczam sobie aktualnie kamerkę. Ale będzie później.
Some help here! Ivar! Deorlaf!
Lecim.
By the hand of Thor!
Is that the Aetheling?
No. Cóż.
Eivor, what happened? No. No! You foolish boy, what did you do?
I found him deep in a cave, beset by wolves.
Ivar. Easy, boy. Easy. E... Ivar. Get me an axe right fucking now!
Ivar. He's gone.
An axe!
His god will take him as he is, axe or not.
Go to your god, boy. And I will sing for you in Valhalla. This was no wolf.
Ciulowa straba, sprawa.
Tell me what happened.
No, mamy powiedzieć. To byli Brytowie, zawiedliśmy Ceolberta.
We were fools. An Aetheling was entrusted to us in time of war. We did not protect him.
I taught him to protect himself.
Not well enough. This was stuck in his chest.
A Breton's dagger. Rhodri! But why?
You murdered his brother. Did you think he would let that lie so easily?
I told you he was a trickster. Peace was never his goal. He takes blood for blood.
Bishop Deorlaf! Over here!
Biskupie, tutaj leży Ceolbert.
The walls of his fortress will not protect. I will sheath this dagger into his lungs.
We must move fast then. Attack before Rhodri can revel in his trick.
No mercy this time, Wolf-Kissed. You spared that wet turd Leofrith. We will not spare Rhodri.
I swear.
Lord above, what's happened? Ceolbert!
Murdered.
May the Lord who frees you from sin save you and raise you up.
Send the boy's body to his father. He'll want a Christian burial. Lady Angharad said Rhodri is holed up in Calstow Castle. That may have been a lie or a tiny slip. Either way, we should find out.
There is a spot near the fortress to set up camp.
Oj, oj, oj.
We will scout it together.
My dogadaliśmy pokój, a tutaj coś takiego.
A good plan. We go now.
No nie wyszło.
Fine.
Nie wyszedł pokój.
And remember, leave Rhodri to me. What has happened?
Się to bardzo źle skończy dla króliczka, no. Króliczek Brytów dostanie w dupc. Zabójca królów, no. My też moglibyśmy zostać zabójcą królów. Ale ciekawe, bo nie robimy żadnej... Żadnego, wiecie... Yy,
You men, mount up and follow me. There's work to be done.
nie śledzimy nic i tak dalej, tylko po prostu... Yy... O! Zdolności w końcu mi się nie podświetlają! Jest, mogę normalnie korzystać. <laughs> Dobra, obrażenia przy zabójstwie, trafienia w głowę, łuk, obrażenia od zdolności, lekka tarcza. Jeju, ile umiejętności mogę sobie teraz jeszcze zdobywać. Ale szczerze powiedziawszy, nie wiem co. <laughs> Cały czas mam taki dylemat, że nie wiem co, bo, bo w sumie chciałbym wszystko, a z drugiej strony nie mam nic konkretnego, żadnej konkretnej strony.
I should have seen this coming. I should have known he would come for the weakest of us.
You opened a bloody wound when you killed Rhodri's brother.
Anything worth doing must be paid for in blood.
Tak, kochane misje śledzenia kogoś i podążania za nim, gdzie,
In Quatford, you told me Rhodri gave you that scar on your face. Is it a story worth telling?
If not worth telling, it is worth remembering. Years ago, I was headed back from the Western Isle. Ah, <laughs> they have got fighters there.
gdzie postać, którą śledzimy, porusza się wolniej niż nasz chód i szyb-, nie, szybciej niż nasz chód i wolniej niż nasz bieg, nie?
I had taken a bit of a beat. Put me in a surly mood. I wanted blood and silver, nothing more. So me and my Drengir, sailing along the coast of Khemri, see a nice spot for landing, covered in mist. We drag our ships ashore. And just then, a cry came from atop a hillock. The troll-cursed Britons. The fog clears a bit. And there they are, all lined up. The biggest one calls out, I am Rhodri, king of this land. That means shit to me. I scream back.
I give my boys a nod, and we raise up our axes and charge before they take a breath. We have the numbers, but the Britons are clever. It's marshland. The bog catches our boots, sucks us to a standstill. One by one, Rhodri cuts us to bits. He gets to me, lays his blade at my cheek, and gives me this nick. Leave this land and give your people fair warning, he says. Tell them King Rhodri gave you that cut. Hen shit, I say. Rhodri laughs and lets me go.
Quite a story, Ivar. Son of Ragnar, killer of kings, conqueror of England and the Western Isle. You have lived a saga worth ten.
That I have.
No skoro już mijamy liska, to czemu mamy mu odpuścić? Hmm. Ciekawe, czy jeszcze daleko pojedziemy? <laughs> Okej, idealnie.
That sweat-sopped slug is just beyond those walls. May only be defeated by a dragon, my itching ass. He'll meet one all right.
Send a message to your men. We can build a camp here and lay plans for a surprise attack.
Ale ten... Mm, szkoda Ceolberta straszliwie, bo to jednak postać, którą wiecie, tam w poprzedniej misji fabularnej gdzieś tam wychowaliśmy go tak w sumie, podciągnęliśmy go, podszkoliliśmy we wszystkim i tak dalej.
Ivar's men waste no time.
<clears throat>
They're eager to pay out our revenge.
I, I teraz nagle zginął, nie? I to jeszcze w taki głupi sposób, że, że poszedł gdzieś tam na, na łowy jako myśliwy i, i, i zerwał tym sztyletem. No tylko największe pytanie jest, czy...
There's my liberator. I'll do you proud, I will. I've been waiting to get back at these Britons ever since you broke me from that cage, Dane.
Tylko ciulowe jest to, że w sumie nie wiemy, nie?
Time is nigh.
Bo równie dobrze, biorąc pod uwagę umysł Iwara i tak dalej.
I am ready.
What in the name of Loki have you done?
Called in the dragon to help me slay Rhodri. Now what say you, Wolf-Kissed? Are you ready for war?
Aha, ojebał se ten
Rally the men, Ivar. Let's have at it.
It is a good day to die.
tatuaż
The gate looks to be well defended.
na twarzy.
My men are loading a cart with cauldrons of oil. We will blast right through that fucking gate.
Dobre podejście. Ta brama będzie dobrze strzeżona, więc ją wysadźmy w ciul.
Ale też dziwne, że nasza postać ma takie nie z, nie z wikingami, siedzi gdzieś tam, drze się, nastawia pozytywnie i tak dalej.
Rhodri!
Tylko takie mędrkowanie, siedzi na uboczu i tak dalej.
Show yourself!
Boneless Ragnarsson! How is it you come in force when our peace has been concluded?
Do not mock us, whoreson! You splattered blood on our peace with the butchery of young Ceolbert!
Speak what nonsense you please, Dane. If you mean war, our defenses are sure.
Gaze upon my face, king of crow food, and meet the dragon that will devour you!
I see a spent old man playing at serpents.
Enough talking, Ivar.
Bring the oil cart and set the fires! When I am done with Rhodri, I will tear the fat from his shanks and use it to fry our bread.
<laughs> O Jezu. Ivar naprawdę jest wpieniony, ale z drugiej strony to, to jest właśnie, że osoby, które są totalnymi psychopatami, mogą czynić takie rzeczy. I jedno drugiego nie wyklucza, nie?
Get the cart, boys! We will light it up in front of the gate!
We'll get the wagon to the gate!
Jedno drugiego wcale nie wyklucza.
I will wash the castle walls with Rhodri's blood!
Co, że wy niby będziecie zatrzymywać mnie? Bo, bo nie do końca skumałem, ale chyba tak, chyba wy chcecie zatrzymać ten cały powóz z olejem, nie? I, i o to chodzi z tym, że mam go doprowadzić. No cóż, no to życzę wam powodzenia z próbą zatrzymania Eivor. Nadepnij, nie ma główki. Nadepnij, nie ma główki. I kręgosłupa też w sumie nie ma. Okej, udało się tego uniknąć. Yy, ci łucznicy są, yy, że tak delikatnie powiem, irytujący. No, wychyl łeb. No, wychyl łebek. Teraz powinien zginąć. Ten tak samo powinien zginąć.
Knock, knock! Send them to the everlasting bonfire!
Closer! Closer to the bloody gate!
Dam radę to jakoś przyspieszyć, coś ten?
Come!
Ruszcie się!
We feed the raven!
Ruchy! Pchamy to! Nie bądźcie pierdoły!
Now, Eivor! Set it ablaze!
Set it on fire!
Get back! I'll light it up.
Ten typo był irytujący. Podpali się tak? Tak po prostu? Nie, bo oczywiście to tak nie działa. Muszę podpalić o coś. Tak zadziała? Nie, muszę tu wejść. Podpaliłem. Szlak! Podpaliłem, ale siebie. Skoro płonę, to moja strzała też powinna płonąć, nie? Nie jestem w stanie tego podpalić do cholery, bo strzelają cały czas prosto we mnie. A moja postać się blokuje jak cholera. No, ja pierdzielę. Przecież tak irytujące. Aha, bo to nie tak mam podpalić. Ja mam to podpalić poprzez interakcję. No dobra. Teraz to se możecie strzelać do woli. No dawajcie, dawajcie, odważniacy. Nie jestem w stanie tego skumać, jak to działa, że wiecie, yy, otwieramy bramę i my dopiero idziemy, ale nasi już się tutaj tłuką, nie? Toż to są asasyni, jak oni się tak przedostali wcześniej. Ło, ten to zerwał. Czekajcie, oni tu mają balistę. Możesz wysadzić dzbany z oliwą i w ten sposób wyłamać bramę. Dobra, tylko to jest w inną stronę niż ja idę, czy o co chodzi? Pomagam naszym troszkę z tym. Z odbiciem tego miejsca. Możemy coś tu ubić? Ho! Serio go nie trafiło to? Żadnych strzelców? Nikogo na murach? Nudy. Dobra, wybiegniemy sobie tam do góry i... Nie, bo on przegiął pałę. To tak nie działa. Jak pan mnie zaatakujesz, to ja ci nie odpuszczam. Dobra, i lecimy na drugą stronę. Ale czemu tak dziwnie skacze? Ja cały czas trzymałem W, nie? Do przodu. A postać mi strasznie dziwnie się porusza. Ciekawe, czy to ma coś wspólnego z tym najnowszym patchem?
Rzucaj do woli. Zaraz cię nadźgam.
That was clever.
Nadźgam cię na włócznie. Nie widzicie? I oni idą gdzieś z prawej. What the heck? Strzelaj z ogniwa, aby opuścić most zwodzony. Spoko, to, to też już mamy opanowane. Typek, odczep się od niego. Nie do końca wiem, co zrobiłem, bo chciałem uniknąć, a czymś rzuciłem? Tu jest dużo broni do rzucania. Dużo broni do rzucania na ziemię. Dobra, ten typek ginie, ten typek już zginął, ten typek ginie, ten typek ginie. <laughs> Tutaj we dwóch. A miało być tak pięknie, mieliście dwaj naraz zginąć. Nadepnij i nie ma pana chorążego. Ciśnij bronią. Co mnie tam tak koleś starczą? Dużo ich tu muszę przyznać, mimo że ich wybijam i to w dużych ilościach, to nie wiem, czy moi przestali za mną chodzić, czy, czy o co chodzi? Bo faktycznie można zauważyć, że tych Brytów jest... Chyba że po prostu faktycznie jest ich ograniczona ilość i ja muszę ich wybijać. To nie jest takie, że, że są tylko generowani. Tylko mają ograniczoną ilość i, i faktycznie trzeba ich wybić. Właśnie cały czas nie jestem pewien, jak to działa. Czy podczas takiego ataku faktycznie muszę wybijać tych wszystkich tutaj ludzi i tak dalej? Czy wystarczy, że, yy, że pójdę i, i wypełnię ten punkcik, nie? Ten cel, jakim jest tutaj otwarcie na przykład tej bramy.
The keep! It's through there.
Okej, spudłowałem. No i pan y, się położy na chwilę. Dobranoc. Yy, tylko że mamy go dziś, mamy osiemnaście minut odcinka. I prawda jest taka, że przydałoby się, yy, żeby zobaczyć w kolejnym odcinku, co się będzie działo, więc do zobaczyska następnym razem, w następnym odcinku. Na razie, bye, cześć.